Znajdujemy się w tej chwili w Bibliotece Polskiej <clears throat> w Paryżu, gdzie jest właśnie wystawa moich rzeźb i rysunków, która będzie trwała od 27 lutego do końca marca. No i serdecznie zapraszam Państwa. No i pokazuję tutaj przeważnie rzeźby i szkice przygotowawcze do tych rzeźb. Dzieło, które może fascynuje mnie najbardziej, to to, które jest z tyłu za mną i które reprezentuje może całą tą tajemnicę, którą wszechświat nam ukrywa. Chodzi mi o asteroidy, które lecą z głębi kosmosu i które zawierają w sobie w zasadzie wszystkie cząstki, wszystkie elementy potrzebne do życia. Więc możemy sobie wyobrazić, jaka to jest olbrzymia tajemnica, skąd się bierze życie na Ziemi i w ogóle w kosmosie. Kosmos to nie jest pusta dziura, to jest po prostu przestrzeń wypełniona, ja tak uważam, wypełniona życiem. No i stąd możemy nawet zobaczyć tą rzeźbę. Ona tutaj jest cały szereg tych rąk, prawda? Jest taka niezwykła energia i ta podróż międzyplanetarna. No i są inne rzeźby. Też bardzo interesuje mnie ta rzeźba, która <clears throat> reprezentuje zapaśników. Ja ją zrobiłem z okazji Igrzysk Olimpijskich, bo Igrzyska Olimpijskie zawsze miały taką dyscyplinę. Medal przyznawano rzeźbie i malarstwu. No i zaproszono mnie na tą wystawę, ale nie miałem czasu i zrobiliśmy ten pokaz już po zakończeniu olimpiady. Niemniej jednak to jest w tej chwili, także możemy pokazywać, prawda? Mam olbrzymi szacunek dla sportu, bo to jest po prostu ten autentyczny wysiłek, który jest bardzo bliski wysiłkowi artysty, rzeźbiarza. Znaczy, no nie ma nic za darmo. Musimy, nawet pianista, prawda, to jest wysiłek fizyczny. To musimy być przygotowani na jakiś duży wysiłek fizyczny, żeby coś osiągnąć, prawda? A oprócz tego dochodzi kunszt, dochodzi przekaz artystyczny. To wszystko jest bardzo złożone. No i życzę, żeby osoby zwiedzające mogły zwrócić na to uwagę.
Zaczynamy właśnie planować nowe wystawy. W zasadzie to najwięcej wystaw ostatnio odbywało się w Polsce. Niemniej jednak zbliżamy się do takiej wielkiej wystawy w Lublinie i potem zaczniemy działać właśnie może z rzeźbami we Francji. Bardzo mi na tym zależy. No i przygotowujemy się do takiej wystawy w Grasse, stolicy perfum, gdzie jedna z konceptorek perfum chciała zrobić właśnie perfumy do jakiejś rzeźby, żeby połączyć spostrzeżenia wizualne ze spostrzeżeniami takimi, można powiedzieć, zapachowymi. I jest wiele projektów i na pewno to jest dopiero początek naszej akcji. Także serdecznie zapraszam.